DeLoreanik. Ostatni spóźnialscy. To za wynalazek na Fiacie. Ale klas. A takie tutaj oto mamy śniadanie zacne. Pogoda się zrobiła deszczowa, ale dajemy radę. Pip, pip.
Dobrze, że kontroluję sytuację.
No. Parki żuk pick-up. Quattro.
Skierowany tym.
Dobra. Patrzcie, co tu jedzie. Kamperek. Detlefs. Pełna integra. Zobaczymy, co to za wynalazek na Fiacie. Teraz kolejna ciekawostka. Tam jeden Jaguar taki jak mieliśmy kupić ostatnio, a tam z tyłu taki jak mieliśmy X J czterdzieści, chyba że to X J sześć z Gliwic. Gdzieś go widzieliśmy chyba już tego białego. Srebrne jak u nas te nakładki. Proszę, Sierra. Aha, polóweczka.
No, no, tak skoszą tam siano teraz. Stary, dobry Opel, jaki Peugeot.
Fajny taki Peugeotik, nie? G T I. Mm, piękny. Jeszcze cabrio takie są. Mamo, prawie mieliśmy takiego z gazem, pamiętasz?
Co, tak?
Co? No nie takiego, tylko tego większego. Locha. O, jaki maluch tam daleko.
Oj, o, no widziałam go jak tam szłam.
No nawet koła tak rozstawione po
A.
Szkoda, bo naprawdę fajny był.
Ale zimny wiatr.
No chłodny, chłodny, nie fajny.
No i ta, tak przy takim, przy takim wietrze można nagrywać.
O, jaki mesiu fajny.
To do Hiszpanii taki by się przydał.
Mhm.
Tipuś. Takiego tipo to już dawno nie widziałem. Abarth. A ja wiem, no ale to na następny raz.
Aha.
Tak ludzie będą oglądać z rajdu. I tak będą z rajdu oglądać ludzie. To? Nissan. Dobra.
Jestem na procesji właśnie. Udzielam się nabożeństwa. Leci żuk strażacki, ale to chyba nie o tego pojeździ, ale jest co najmniej tu.
Już siłę widzę. Już się proszę.
Tak.
A tu uwaga, kombajn jeszcze wjeżdża.
O, na ten, na metę.
Ciekawego jeszcze. Ciekawie to tu jest cały czas. Przejdę się zobaczyć, jaka jest kolejka. Może dorwę gdzieś kolegę. Gdzieś stoję już w kolejce. Dostałem pozwolenie od małżonki, więc lecimy zobaczyć. Co to? E trzydzieści dziewięć, jakaś awaria? Kolega problem. Tu kimonko, zmęczenie materiału. Panowie tutaj z Zamościa z zeszłego roku. Panów pamiętam.
Tysiące, ale nie chcieliby się, jakby się okazało, że faktycznie mamy tutaj e, około czterech tysięcy aut, które non stop tak naprawdę pełną falą jadą przez naszą bramę startową. I nie wygląda, jakby się to miało skończyć. To może się pomagać. Bardzo. W tej organizacji, która zapowiada zbiórka na rzecz chorych e, dzieciaków trzy czterysta pięćdziesiąt dokładnie, czyli trzy i pół miliona praktycznie zebrane na dzieci w potrzebie. Niesamowici jesteście, kochani.
Kamperek. G W E. Tutaj Herowo rządzi, widzę.
Robicie setki, nawet tysiące samochodów, które właśnie jadą na symboliczną linię startu.
Jaguarek.
Miejmy nadzieję, że w góra nie będzie śniegu. Bardzo się zobaczyć pojazd zaczynam się trwać.
Taka korwetka ładna. Majta z Golf dwójka. Ładna ta czwóreczka. Jak widać, ludzie jadą z tej strony i też stamtąd. Po prostu zewsząd. Idziemy zobaczyć, dokąd korek. Proszę. Miałem taką trójeczkę kiedyś w kombiku. Granatową. Dajcie znać, jak ktoś też miał. O, patrzcie, DeLorean. Niemożliwe. Ale numer. DeLoreanik.
Folger. Siekowski. Następny fajny Jaguar. Jesteśmy na bieżąco. Jaguar. Daimler. Tego nie miał komputer na matce. A my tu gramy mecz ważny. Sorki, musiałem przerwać live'a, żeby nagrać to do filmu. Sorki. Pierwszeństwo.
Jadą. Sonic, coś dla Tymka. Patrz tu jaka Vectra z przyczepką.
A te przyczepki w większości są takie, wiesz, puściutkie.
Wiem. Puściutkie no.
No, Sonic Auto.
To chyba był jeden dziewięć sobie tak cykał. Dobra, chwilę pauza, bo tam kolejka, ale zaraz też tam widzę coś ciekawego. Jakiś chyba monster truck. No to takie tutaj, tam Cinquecenta. I tutaj proszę Tarpan Honker. I taki wielki Bronco. Z daleka myślałem, że to monster truck jakiś. A to widzisz, podniesione Bronco. Chyba że, no nie, no na pewno nie seryjnie takie. No i co, moi drodzy, rajd rajdem. Patrzcie, wszyscy się już rozjechali w stronę Krakowa, Piwnicznej. Pokażę wam jeszcze metę. Powietrze już z niej chłopaki spuszczają. Tak więc meta jedzie do Piwnicznej.
Także kochani, kochani, jeszcze chwileczkę. Nie będzie już tej legendarnej, można powiedzieć, linii startu, ale jest ta jeszcze e, biało-czerwona tutaj namalowana linia. Linie poziome są tak samo ważne jak linie e, widoczne, e, pionowe. Ale jest też nasz kolega, e,
Jest też jeszcze kilka aut, które nie, nie wystartowały,
Który będzie was tutaj jeszcze przepuszczał, machał do was flagą.
ale też mocno wieje, dlatego też to ściągnęli.
On jako ikona tego, można powiedzieć, startu zostanie. Ja mogę nie, ja mogę nie zostać, bo mogę <laughs> zostać znokautowany.
Patrzcie,
To tak, tak, konkurencję niszczysz, tak?
jest jeszcze parę sztuk.
Tak. Widzę, widzę, że już powoli, powoli już ostatnie samochody wyjeżdżają.
Słynny kogucik,
Widzicie, jesteście, można powiedzieć, w tej sprawie ostatnimi ludźmi, którzy wyjeżdżają. Chcemy was tutaj przetrzymać,
ale wiatr.
wyszczególnić wasze tutaj skromne osoby, które wyjeżdżają i jadą do Piwnicznej.
No, ostatnie furki. Wszystko się już porozjeżdżało. My niestety rozjazd. My jedziemy w przeciwnym kierunku. Jedziemy do Leszna na Antidotum Air Show. Już dzisiaj tam będziemy. Dzisiaj mają być jakieś, no, próby. Czy jak to się nazywa? Próby szkolenia. Więc jedziemy sobie już na, zająć jakieś fajne miejsce na kempingu, żeby był fajny widoczek. Mamy też bilety na piątek i na sobotę, więc pokażę Wam Antidotum od środka, jak wygląda z dziećmi, bo idziemy tam z dzieciakami. I tyle. Szkoda, że nie możemy pojechać do Krynicznej, ale to w innym terminie. Niestety czasami, jak widać, imprezki się na siebie na-, nakładają. Tak samo jak w tym roku kolejna nasza imprezka Lines of Bielawa nałożyła się ze zlotem w Dobrzeniu Wielkim. No, ale wybieramy deskorolki, bo tam jeździmy co roku. Już kiedyś raz była taka sytuacja, że, że w tym samym czasie te imprezy się na siebie nałożyły. Więc wybramy, wybieramy to, gdzie jeździmy od zawsze. <laughs> Młodsza ekipa. Więc pamiętajcie subskrybować, żebyście niczego z tego Antidotum nie, nie pominęli. I tyle. Trzymajcie się, hej. Powiedzcie mi, na jakim kempingu takie widoczki? Chyba na żadnym. Patrzcie, tu jeszcze jedna Mystery Machine od Scooby-Doo przyjechała. Tylko nie od tej strony. Oj. I tak to. Narka.
Cała, cały szmat drogi jeszcze przed wami. Co to za wynalazek tutaj jest?
Aha, a tu, a tu można A czwórką jechać, czy to raczej landa można? Ile to poleci? sto trzydzieści, czyli zamyka już. Prawie. Z wiatrem, z wiatrem, tak? Także szerokiej drogi. L Z. Motor marzeń nie wiem, większości młodych ludzi lat dziewięćdziesiątych.
Tu jeszcze ostatni spóźnialscy. Proszę, ile tego. Żeby nie było, że ich nie było na starcie. Bo byli. Z Jeleniej Góry. O ja. Warto było poczekać do końca. Kenworth. Ale klas.
Co oni robili wczoraj w nocy, że tak myślałem.
Patrzcie, jeszcze kamper za nimi. Proszę bardzo, serwisik za nimi. I kamperek. Można powiedzieć, że kamperek zamyka starcik.